Mirorim obok niego, przepraszam, Hebefek obok niego, Mirorim oczywiście. Zobaczymy, kto lepiej wystartuje, czy kierowcy Renault, czy Ferrari. Zobaczymy lepszy start. Kompletnie zaspał Hebefekę, Hebefeka został na starcie, ależ karambol!
Co się stało? Ale już karambol!
Chryste panie! Już nie jedzie w wyścigu pięciu kierowców.
A Hebefeke totalnie przespał nam start. Tak jakby w ogóle silnik nie został odpalony w
Nie wystartował zupełnie.
Wow, co tu się stanęło? Pięciu kierowców od razu się wycofało przez zniszczenia. Jest to Smooth Operator, Joki, Reverto, Scrabble i Papik. Liderem wyścigu jest na razie Mirorim, za nim Yszardek, Adam, Puki i młody Snax, który jest na pozycji piątej. Najwięcej zyskał Klapuś. 7 pozycji.
Co tu się stało?
Ja walę, co tu się stanęło, proszę państwa, to nie, nawet tego słowami nie umiemy opisać. Karambol. <laughs> Excuse me.
Wracamy do ścigania się, bo już skończył się safety car. Tutaj blisko, wirtualny oczywiście, tutaj Adam Szydłowski blisko za Szartkiem. I tutaj naprawdę dosyć. Oj, błąd Szartka zajechał kołami po trawie i teraz Adam Szydłowski od zewnętrznej. Zobaczymy, większa prędkość odrobinkę na tej prostej. Spójrzmy teraz, od zewnętrznej będzie atakował kierowca McLarena do ostatniej szykany.
To jest samobójstwo. Wejście w dwóch.
No i właśnie, ściął szykanę, Puki teraz momentalnie to wykorzystuje, a próbuje wyprzedzić Adam Szydłowskiego, ale Adam umiejętnie nie zostawia miejsca, żeby też został przyblokowany przez Szartka.
Co to robi Puki? Dwóch wyprzedza! Dwóch wyprzedza! Puki o dwie pozycje w jednym zakręcie.
Wyprzedził Puki dwóch kierowców. Mein Gott, no jest Puki na pozycji numer 2 i teraz będzie gonił za Mirorimem. A z przodu Puki walczy ze Szartkiem. Szartek teraz próbuje zaatakować właśnie Pukiego. Ale mimo wszystko większa prędkość Pukiego, ale Szartek teraz będzie od wewnętrznej.
Klapuś.
Ale odpuszcza Szartek.
Teraz Klapuś próbuje wychylać się do Lenego, ale nie będzie ataku do szykany. To nie jest nikogo wina, ani hosta. Prędzej już samego kodu sieciowego.
No i z DRS-em Klapuś od wewnętrznej do Lenego.
Tymczasem Klapuś.
Spójrzmy teraz, ostatnia szykana. No i jest kierowca Toro Rosso na pozycji numer.
Raczej ataku nie będzie, raczej będzie atak na prostej.
Chociaż teraz może do nawrotu. Adam Szydłowski od wewnętrznej właśnie. Zblokowane prawe przednie koło. I jak na razie wyprzedza Szartka z lekkim uślizgiem kierowca McLarena, ale teraz jeszcze lekko wypchnął na tarkę Szartka właśnie, no ale teraz z DRS-y właśnie będzie Adam Szydłowski jednak z tunelem i Szartek, jednak Szartek również z DRS-em i teraz zobaczymy od wewnętrznej Szartek właśnie, spójrzmy na ten manewr, kontakt między kierowcami. O Jezus Maria, tam Puki jeszcze z przodu!
Tak, a teraz Szartek! Puki! Co tu się stało? Puki totalnie wycofany z sesji.
Puki w ścianę mistrzów uderzył i wycofał się z sesji.
Tak jest. Teraz Bartkowski, czy ominie to wszystko? Tak jest.
I zobaczmy teraz, czy wykona Klapuś to samo, co Adam okrążenie wcześniej. Właśnie widzimy to samo dosłownie, czyli Klapuś na dohamowaniu do nawrotu wyprzedza Adama. No i zobaczymy teraz, on będzie raczej z DRS-em. Dokładnie tak, Klapuś z DRS-em, także nie ma czym odpowiedzieć Adam. Zresztą nawet widzę... Ależ potężna przewaga prędkości! Spójrz teraz bez... Nie, teraz dopiero otworzył DRS, na początku tej prostej jeszcze DRS-u nie miał otwartego.
Tak jest.
No i wyprzedza.
Ależ uślizg. Tak jest.
Wyprzedza kierowca Alfa Romeo. Przy zakrętu, wiele lepsza trakcja na wyjściu, DRS otwarty w bolidzie McLarena. No i będzie wyprzedzał właśnie Bartkowski.
Job done.
Teraz mógł tylko pomachać w tym momencie reprezentantowi swojego byłego zespołu oczywiście Bartkowski.
Ale nie teraz, na następnej prostej.
Szardek walczy z Bartkowskim cały czas. Teraz jest Szardek z DRS-em. Spójrzmy teraz właśnie.
No nie, tutaj nie będzie ataku, więc Mirorim jeszcze chociaż przez jedno okrążenie będzie lider.
Ale Szardek wręcz przeciwnie, od wewnętrznej w tym momencie atakuje Bartkowskiego, bo Bartkowski zjeżdża do alei serwisowej. I teraz z DRS-em Klapuś powinien uporać się z kierowcą Renault. O Boże.
Nie ma problemu.
O matko.
Nie ma problemu. Nie ma tutaj czego komentować po prostu. Bardzo duża prędkość.